Pozyskanie środków z funduszy zalążkowych jest względnie łatwe?
Mamy bardzo ambitny cel, wysokie ryzyko, więc zazwyczaj statystycznie się nie udaje.
Co jest podstawą do decyzji, ok, chcę pójść w ten projekt? No,
Co mogę podpowiedzieć osobom, które chciałyby zacząć pozyskiwać kapitał?
występuje bardzo duża statystyka projektów nieudanych.
Startup, który stanie się jednorożcem. Statystycznie w tej chwili zero procent.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tomasz Nietubyć, kolejny odcinek serii Misja Inwestycja. E, witam serdecznie wraz z moim gościem Maciej Frankowicz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Celem dzisiejszego odcinka pokazanie stylu myślenia zarządzających funduszami inwestycyjnymi. Postaram się trochę wyciągnąć. Maciek obiecał e, otworzyć się możliwie mocno, e, jeżeli to dobrze brzmi, otworzyć i opowiedzieć trochę o e, arkanach tej pracy i też o właśnie swoim sposobie myślenia, bo to może być dla, i dla Państwa oglądających, i szczególnie dla tych, którzy chcą kapitał pozyskać, niezwykle pomocne w dalszych krokach, na przykład zarządzanym przez Maćka Shape V C.
Jasne.
Witam Cię jeszcze raz bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Dzień dobry.
Ja również dziękuję za przyjęcie tego zaproszenia, bo też najczęściej tutaj goszczą przedsiębiorcy, chociaż de facto no, prowadzenie funduszu inwestycyjnego to jest prowadzenie przedsiębiorstwa i to, tak jak wspomniałeś tutaj gdzieś przed naszymi nagraniami, bardzo wymagającego, dużej zmienności i uzależniającego, więc może tak. Zacznijmy od tego, co Cię sprowadziło do funduszy Venture Capital.
Tak, na pewno jest to przede wszystkim funkcjonujące przedsiębiorstwo. To znaczy ja jestem prezesem zarządu i na co dzień um, też myślę o sobie jako o przedsiębiorcy, dlatego że z, z, mierzę się z wszystkimi takimi problemami, z jakimi mierzy się każdy inny um, chlebodawca w tym kraju. To znaczy też musimy zapłacić, e, zapłacić wynagrodzenia, musimy zrekrutować e, zespół, e, musimy poustalać pewne procesy i je obsłużyć. E, Więc w tym sensie venture capital jest przedsiębiorstwem tak jak każde inne. Natomiast no, ja już jestem na tym rynku od ośmiu lat. E, Wcześniej byłem menedżerem inwestycyjnym funduszu Arkley, który wtedy inwestował jedynie prywatne środki. Obecnie korzysta również z funduszy publicznych, z Polskiego Funduszu Rozwoju. Natomiast Shape V C, który prowadzę już jako, już jako założyciel, jako partner, prowadzę od lat pięciu. Tak, i co mnie, co, co mnie przekonało? Tak naprawdę, tak naprawdę to była pewna konsekwencja jeszcze wcześniejszych decyzji. To znaczy, zanim zdecydowałem się podjąć wyzwanie, z jakim się mierzy praca w funduszu, współtworzyłem swój startup AudioTrip. AudioTrip to była turystyczna aplikacja mobilna, o której też mogę opowiedzieć. I long story short, nie byliśmy w stanie tego wyskalować. To znaczy w takim rozumieniu, tworzeniu startupu my odnieśliśmy porażkę, to znaczy model biznesowy skalowalny, który testowaliśmy, nie sprawdził się. W związku z tym ja pomyślałem, kurczę, fajnie jest się tego nauczyć na błędach kogoś innego, więc, e, więc venture, więc możliwość obserwowania przedsiębiorców, e, w, w, którzy, którzy przechodzą tą ścieżkę od, od, e, od początku, od najmłodszych, od najmłodszych momentów życia tego, tego przedsiębiorstwa. Także raczej to była decyzja taka, okej, um, wiem jak to jest trudne, wiem jak trudne jest robienie startupu, e, nabrałem dużo pokory, e, spróbuję to, czego się nauczyłem, faktycznie przekazać, pracując w funduszu, ale też skorzystać i nabrać tych kompetencji, skorzystać z wiedzy innych, którzy, którzy są na, wybierają podobną ścieżkę.
I od ośmiu lat inwestujesz pieniądze swoje, także i państwowe, no, w tym zakresie, no bo, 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 bo Shape V C o tym zaraz korzysta ze środków Narodowego Centrum Badań i Rozwoju akurat.
Tak. Tak jest.
Natomiast ile procesów inwestycyjnych przeprowadziłeś w tym czasie?
W Shape V C mamy trzydzieści dwie spółki portfelowe. Można więc powiedzieć, że jesteśmy jednym z najbardziej aktywnych funduszy w naszym regionie, zainwestowane.
trzydzieści dwa zainwestowane, co oznacza, że obejrzeliście ile projektów?
Obejrzeliśmy, można różnie rozumieć, natomiast takich leadów już możemy liczyć w tysiącach. Natomiast takie, takich analiz, które przeprowadziliśmy rzetelnych, myślę, że było już około tysiąca przez te, przez te
Tysiące, żeby zainwestować trzydzieści dwie spółki.
Myślę, że tak. Takim zdrowym, zdrowym współczynnikiem jest jeden procent. To znaczy przeanalizowanie nawet pobieżne tysiąca projektów, żeby wybrać ten jeden. Także cały czas mam poczucie, że musimy nadganiać, że musimy być jeszcze w większej ilości miejsc, rozmawiać z większą ilością przedsiębiorców i, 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 i dać dużo szans, ale to też pokazuje, że wbrew pozorom to jest niezły współczynnik, to znaczy te środki są naprawdę dostępne.
Pozyskanie środków z funduszy zalążkowych jest względnie łatwe?
Tak, tak uważam, że w tej chwili jest kapitału bardzo dużo, ten kapitał jest dostępny. Przedsiębiorca, który wykona powiedzmy podstawową pracę, jest w stanie bez żadnego problemu odbić ten pomysł od zarządzających. Mamy około stu aktywnych funduszy na tych bardzo wczesnych, wczesnych etapach w Polsce i w przeważającej większości są to, są to rzetelni specjaliści, eksperci, menedżerowie, z którymi po prostu można porozmawiać. Więc tak, tak, uważam, że, że jest to w zasięgu ręki każdego przedsiębiorcy.
No dobrze, ale w Shape V C funkcjonuje już pięć lat, zainwestował w trzydzieści dwie spółki, to znaczy, że perspektywa inwestycyjna raczej się już kończy.
Tak, rzeczywiście jesteśmy w takim momencie na rynku, kiedy bardzo wiele funduszy kończy swój okres inwestycyjny. Wynika to przede wszystkim z tego, że mamy pewien cykl związany ze środkami unijnymi. To znaczy, jeżeli popatrzymy sobie na strukturę kapitału w funduszach które funkcjonują w Polsce, ale w regionie także, to osiemdziesiąt procent funduszy korzysta z jakiegoś rodzaju kapitału publicznego i w ramach tych osiemdziesięciu procent ten kapitał publiczny stanowi pomiędzy pięćdziesiąt a osiemdziesiąt procent całości kapitalizacji, więc bardzo dużo.
Okay.
I teraz większość tych środków z kolei pochodzi, ze, pochodzi z perspektywy unijnej, e, która się kończy, to znaczy do, dwudziestego, do końca dwudziestego trzeciego roku wszystkie środki muszą być wydane. To znaczy, że w przypadku funduszy Bridge Alpha, takich jak mój, nasze spółki portfelowe, cały kapitał, który my zainwestujemy, muszą wydać do końca grudnia dwudziestego trzeciego roku. Także w tej chwili dopinamy ostatnie tikety, dopinamy ostatnie inwestycje i, i tak samo, tak samo wszystkie fundusze Bridge Alpha z, z naszej rundy, z naszego rozdania e, mają taką, taką skróconą już perspektywę.
To dwa pytania w związku z tym, czy spółka, która, spółka founder, który przychodzi dzisiaj, dostaje od Was finansowanie, musi zakończyć wydatkowanie projektu przez najbliższe dwanaście miesięcy de facto, tak? Tak. Bardzo krótki okres. Tak. Czyli de facto muszą przychodzić już bardzo sprawni i zdeterminowani founderzy, którzy wiedzą, co będą robić.
Tak, zakładamy, że inwestujemy tylko w takich founderów, którzy wiedzą, co będą robić. Chociaż oczywiście w, w, w praniu to różnie wychodzi. Natomiast rzeczywiście tak, mamy to ograniczenie, jesteśmy jego świadomi. Na szczęście te ostatnie inwestycje, których dokonamy, wydaje się, że jesteśmy w stanie bezpiecznie je dopiąć do grudnia, do grudnia. No i też są projekty, które taki milion, milion dwieście tysięcy, które my inwestujemy, są w stanie wydać i, i w sześć miesięcy.
To najpierw o tym wydawaniu i o tym, co robi de facto, bo jakbyśmy podsumowali, trochę żeśmy tutaj już informacji przekazali, ale fundusz jest oparty, tak zwany, no, oparty o środki N C B I R-u z programu Bridge Alpha, ale jakbyś mógł tak w skrócie powiedzieć, co robi Shape V C, a potem wrócimy do tego szybkiego wydatkowania i na co.
My inwestujemy w spółki na bardzo wczesnym etapie rozwoju, co znaczy, że są to, są to spółki, które nie mają jeszcze tak zwanego product market fit. To znaczy nie mają modelu, o którym wiemy, że się sprawdził, jest skalowalny. Zazwyczaj są to spółki technologiczne, natomiast ten, ten poziom innowacyjności też może być różny. To znaczy inwestujemy zarówno w SaaSy, w, w oprogramowanie, które jest stosunkowo proste, okay, czyli jasne, jasne, czyli w software as a service, czyli w, w zazwyczaj w rozwiązania, które, które są dostępne w chmurze, na poziomie przeglądarki, dla każdego, w abonamentowym systemie czy, czy w systemie subskrypcyjnym.
Musimy wytłumaczyć SaaS. Mimo wszystko w abonamentowym systemie jakieś tam.
Więc jak najbardziej poszukujemy takich, takich rozwiązań. Natomiast inwestujemy też w, w ciężkie, tak zwane deep techy, czyli w rozwiązania technologiczne, które dzięki, na przykład dzięki naszym środkom zespół będzie w stanie wykonać jakiś prototyp rozwiązania, czyli do tej komercjalizacji, do odbicia tego z rynkiem jest jeszcze bardzo daleko. W jednych i w drugich modelach mamy sukcesy. I teraz każda nasza spółka musi posiadać charakter badawczo-rozwojowy. Co to oznacza? To oznacza, że realizujemy program Bridge Alpha, czyli program Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, które powierza nam kapitał, ale pod pewnymi warunkami, czyli osiemdziesiąt procent naszej kapitalizacji pochodzi z N C B R-u i jesteśmy zobowiązani wydać te środki na projekty B plus R, czyli takie, które, które służą opracowaniu.
Posuwają technikę i badania w przód.
Tak, no możemy też mówić, że przesuwają granice poznania, także możemy bardzo tutaj górnolotnie, albo no, służą opracowaniu jakiejś innowacji.
Okay.
Jest dużo różnych definicji, metodyk, które można przyłożyć do tego, co jest B plus R, a co nie. Natomiast co do zasady chodzi o to, żeby, żeby ten element naukowy, badawczy był, był zawarty. W związku z tym są to bardzo ryzykowne przedsięwzięcia. Nie możemy inwestować z definicji w, w ustabilizowane przedsiębiorstwa. Celem N C B R-u jest to, żeby, żeby te projekty, które się udadzą, faktycznie stanowiły tę for-, forpocztę gospodarki, były innowacyjne, tworzyły najbardziej marżowe miejsca pracy i żeby ten kapitał wrócił po prostu w, w wartości, które one wypracują.
Ale to też musimy w takim razie powiedzieć, bo mówiłeś na początku, zacząłeś od tego, że twoje doświadczenia ze startupami były negatywne, potem, że, tworzy, że współtworzyłeś jeden fundusz, teraz zarządzasz drugim, potem, że te projekty są bardzo ryzykowne, a potem, że one nie mają market fitu, co oznacza, i trzeba o tym chyba powiedzieć mocno, że występuje bardzo duża statystyka projektów nieudanych.
Tak, tak. Książkowo ten, ten, ten rozkład statystyczny nazywa się Power Law Distribution, co, zna-, co oznacza, że ta krzywa, ile fundusz zarabia na poszczególnych projektach, wygląda tak mniej więcej tak. To znaczy, że jeden projekt statystycznie zwraca cały fundusz, najlepszy. Mamy kilka, które są w stanie wypracować w sumie z tym pierwszym odpowiednie zyski, natomiast cały drugi długi ogon to są projekty nieudane. Czyli ten, ten stosunek porażki jest bardzo, bardzo duży i ta porażka jest troszeczkę inaczej w venture capital definiowana. To znaczy my stawiamy pewną tezę, której chcemy zaprzeczyć bądź ją udowodnić. W związku z tym, w związku z tym
I celem finansowania Narodowego Ba- Centrum Badań i Rozwoju jest właśnie, żeby tą tezę sprawdzić, jak rozumiem, a nie żeby ten projekt wyszedł.
tak, oczywiście chcemy, żeby każdy projekt się wyszedł i, i z założenia mamy, żeby, aby każdy projekt wyszedł i z założenia Każdy ma szansę, to znaczy dla każdego mamy odpowiednią strategię, ale są to projekty ryzykowne. W venture capital jest dużo takich nawiązań do, do, do baseballa. Do baseballa, tak. Mówimy na przykład o home run, czyli o sytuacji, kiedy jeden projekt zwraca cały fundusz, ale są...
Jeżeli dobrze rozumiem, dziesięć razy i więcej zainwestowanych środków. Tak? Dobrze, do-, kiedyś słyszałem takie, takie, taką definicję.
Zależy, ile jest spółek portfelowych. Zakładając, że fundusz inwestuje w dwadzieścia spółek, średnio tyle samo.
Czy, mówię o tym home runie jednym, czyli nie wiem, zainwestowany milion, a zwrócił dziesięć, no to home run, tak? Czy, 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 czy...
Tak, jeżeli fundusz ma kapitalizację dziesięć, to tak.
Aha, okej.
Jeżeli są fundusze, które na przykład mają sto milionów i inwestują w pięćdziesiąt spółek, to wtedy ta jedna musi razy pięćdziesiąt.
Okej, rozumiem. Czyli home run to jest ten... Okej, dobra, rozumiem. Czyli home run to jest zwrot na jednym projekcie całego funduszu.
Tak, tak. I to nawiązuje oczywiście do sytuacji, kiedy pałkarz uderza i obiega całe boisko.
Tak, wszystko zgarnia.
Był taki pałkarz w latach dwudziestych, czyli już sto lat temu w Stanach, który się nazywał Babe Ruth i on był najlepszym pałkarzem w tym sensie, że miał najwięcej home runów statystycznie, a jednocześnie miał bardzo dużo, mm, bardzo dużo nietrafionych piłek. To znaczy jego rozkład uderzeń był taki, że statystycznie był najlepszy.
Albo trafiał super, albo nie trafiał w ogóle.
Tak, tak, tak. Jeżeli weźmiemy tylko te porażki, no to się okaże, że był na dole ligi. Ale w sumie dzięki niemu zespół wygrywał najwięcej, dlatego że liczyły się tylko te home runy, liczyły się te obiegnięcia całkowite. No i, no i dlatego się przyjmuje, że venture capital działa na podobnej zasadzie. To znaczy staramy się uderzyć, uderzamy jak najmocniej, staramy się, żeby ta piłka poleciała jak najdalej, ale konsekwencją jest tego, że, że często po prostu nie trafiamy, nie jest to tak bezpieczne.
No dobrze, no to w takim razie, jeżeli ktoś ma zrobić ten home run, no bo rozumiem, że projekt zależy od ludzi, no to kogo ty szukasz w tym funduszu tak naprawdę i co jest podstawą do decyzji, ok, chcę pójść w ten projekt? No bo wiadomym będzie to, że na początku, przynajmniej tak jak ja rozumiem i wielokrotnie się spotykałem, sam inwestowałem, czy też sam byłem uczestnikiem, te projekty mają bardzo dużo niewiadomych. Tak. Bardzo dużo niewiadomych, więc co jest tą, tym, tym elementem głównie wpływającym na decyzję?
Tych elementów jest oczywiście wiele, jest cała analiza fundamentalna, którą przeprowadzamy przy każdym projekcie, natomiast kluczowych powiedziałbym, że jest kilka. Pierwsza rzecz to szukamy rzeczywiście startupów. Startup definiuję jako takie przedsięwzięcie, które poszukuje skalowalnego modelu sprzedaży. To znaczy, co to znaczy skalowalny? To znaczy, że w ramach czy w trakcie jego wzrostu e, będzie w stanie utrzymać marżę. E, nie wystąpią jakieś bariery dla tego wzrostu, które spowodują, że no, tam ta marża...
Na przykład każdy rynek inny i trzeba się dostosowywać, tak?
Tak, tak, czyli, czyli są w stanie wejść na rynek z zachowaniem marży.
Czyli
Nie blokuje ich legislacja, nie blokuje ich Nie blokuje ich logistyka i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście najprostsze jest to w projektach związanych z oprogramowaniem, no bo tam taka lokalizacja pro-, produktu jest po prostu bardzo, bardzo prosta. Jeżeli mamy wszelkie rozwiązania wymagające produkcji, no to sama dystrybucja, logistyka, koszta tego powodują, że naturalnie, że naturalnie projekty w jakiś tam sposób ograniczają się geograficznie. I teraz jeżeli już mamy ten skalowalny model, czyli w ramach wzrostu przychodów zachowujemy marżę, no to pytanie jest, jak bardzo to może urosnąć. I rzeczywiście jest tak, że w idealnym świecie fundusze szukają tych projektów, które są w stanie zarobić setki milionów dolarów rocznie. To znaczy, które, które są w stanie, są w stanie
Przez ten model subskrypcyjny, przez wiele rynków i tak dalej, brak barier i tak dalej. Wszystkie te rzeczy, o których powiedziałeś, tak. Będą zarabiały te miliony.
Tak, tak. I to wynika z kolei z matematyki funduszowej, o której, czy, czy z ekonomiki funduszowej, o której też możemy porozmawiać. I oczywiście ma to znaczenie. Mój fundusz jest stosunkowo nieduży. W takim świecie venture capital powiedział, powiedzielibyśmy, że jest to nanofundusz albo mikrofundusz, czyli taki fundusz na dziesięć milionów euro i mniej. Natomiast mamy już fundusze w Polsce, które, które zbierają na przykład po sto milionów euro, jak Inovo, które ostatnio ogłosiło swój kolejny fundusz. No i teraz, jeżeli weźmiemy tą matematykę, o której mówiłem, ten Power Law Distribution i, i weźmiemy sto milionów euro Inovo i oni wiedzą, że inwestują w projekty, w których na koniec pewnie będą mieli między pięć a dziesięć procent udziałów i ten jeden ma zwrócić fundusz, czyli, czyli ten jeden ma zwrócić sto milionów euro, no to znaczy, że on musi być wart dwa miliardy dolarów przynajmniej.
Tak.
W związku z tym
Czyli musi być drugim Instagramem, musi być drugim Spotify'em albo drugim, trzecim Netflixem.
tak. Na pewno tego muszą szukać te fundusze, a żeby to zrobić, no to musi mieć odpowiedni poziom przychodów. To znaczy, o ile często się wydaje, że, że fundusze działają dosyć abstrakcyjnie, znaczy patrzymy na naszą giełdę, obserwujemy wyceny, później patrzymy, jaką wycenę dostają jakieś startupy, które jeszcze nie mają nic, nie mają przychodów, mają jakiś tylko pomysł. To dla wielu osób, które patrzą na ten rynek z zewnątrz, to jest abstrakcyjne. Natomiast nie jest. Fundusze są bardzo świadome tego, jak wygląda rynek odbiorców, rynek exitów, jak wygląda giełda, jakie są wskaźniki. Przyjmują, teraz oczywiście mamy kryzys, ale, ale wiedzą, że na przykład taki SaaS jesteśmy w stanie sprzedać za dwanaście razy EBITDA, czternaście razy EBITDA, szesnaście i tak dalej.
Albo przy, po miesięcznych przychodach nawet, prawda? Jakoś tam licząc tych M R R-ów.
Tak, tak. Tak, to do, do wycen takich transakcyjnych jak najbardziej. Natomiast na giełdzie no to mamy jakiś poziom EBITDA, który po prostu, który po prostu funkcjonuje i fundusze są tego świadome, więc ten fundusz wie, ok, jeżeli ja na marketplace'ie e, mam załóżmy dziesięć procent marży i, i inwestuję w taki marketplace i później ta marża będzie przemnożona przez X, no to jaki ja muszę mieć poziom przychodów, żeby to było warte dwa miliardy, a więc y, jaki jest wielkość rynku, więc co ta spółka musi dowieść, żeby być warta dwa miliardy.
Tam są bardzo konkretne wtedy parametry z tego.
Tam są bardzo konkretne parametry i zazwyczaj nam wychodzi, że żeby być warte te miliardy, no to musi wygrać rynek, musi być naprawdę duża, na pewno nie zrobi tego w Polsce, pewnie nie zrobi tego w regionie i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to przemyślane, ale z racji tego, że celujemy w coś dużego, to, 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 to od początku inaczej się buduje to przedsiębiorstwo. Nie ma żadnego sensu optymalizowanie, optymalizowanie spółki na poziomie dwudziestu pracowników, bo nie o to się bijemy.
Okej, no to w takim razie przykład z funduszu Shape V C, który ma szansę stać się takim projektem na dwa miliardy albo więcej.
No to też, to też nie jest tajemnica, dlatego że to, w jaki sposób performuje fundusz czy spółki, widać po tym, czy zbierają kapitał. Dlatego że venture capital jest pewną ścieżką, po której się idzie. Rzadko zakładamy, że nasze finansowanie wystarczy do osiągnięcia rentowności, dlatego też spółki z definicji powinny dojść do pewnego etapu, który pozwoli im pozyskać tak zwaną kolejną rundę finansowania. I takich spółek mamy trochę. Wymienię kilka. Mamy na przykład spółkę Adtonos, która zajmuje się, która jest platformą adtechową dla Programmatic Audio. Co to teraz znaczy? To znaczy, że, że mają pewien, pewną platformę, pewien silnik, który pozwala z jednej strony reklamodawcom, z drugiej strony reklamobiorcom porozumieć się w modelu programmatycznym, czyli w takim bardzo zautomatyzowanym. Audio jako, jako rodzaj reklamy jest bardzo wznoszące w tej chwili. Jest też bardzo dużo nowych miejsc, nowych, nowego tak zwanego inwentory, czyli miejsc, gdzie można te reklamy odtwarzać, wy, wyświetlać, odtwarzać. W związku z tym im, im, im bardzo dobrze idzie. Spółka, spółka pozyskała kapitał teraz um, tam powiedzmy około dziesięć milionów złotych od funduszy, w tym zagranicznych. Takim głównym funduszem był fundusz Black Sheep z Włoch, bardzo wyspecjalizowany. Natomiast czy to jest kandydat na, na, na jednorożca? No tutaj poza tym, że bardzo szybko się skalują, rosną i, i mają zdrową marżę, no to, no to ten rynek sam w sobie jest wart cztery miliardy w tej chwili, z czego dwa miliardy to jest Spotify. Dlatego twierdzenie, że oni wezmą pozostałą, pozostały rynek jest, jest tak.
Cześć.
dosyć ambitne.
Bo nie wszyscy wiedzą, że określenie jednorożec to taka spółka, która ma wycenę powyżej miliarda złotych czy dolarów.
Tak jest. Przyjmuje się, że dolarów, że dolarów, tak. Natomiast to oczywiście jest płynne, wielkie dyskusje są. I czy mamy w,
To jeszcze jakaś drugi, jakiś drugi przykład takiego, takiego kandydata.
um, Iter Bio, Iter Biomedical, to jest spółka, która tworzy Bioniczne protezy dłoni, także bardzo zaawansowana technologia, bardzo trudny produkt i, i taka spółka, z której mam bardzo dużą satysfakcję osobiście, dlatego że, dlatego że kiedy inwestowaliśmy, byliśmy pierwszym inwestorem, zainwestowaliśmy w niespełna dwudziestoletniego Hindusa, który założył tą spółkę. On przeniósł się do Polski, wziął udział w programie akceleracyjnym, pokazał swój pomysł i powiedział: ja chcę robić bioniczne protezy dłoni w Polsce. I to było na tyle przekonujące, że um, trochę też na, na naszą odpowiedzialność oczywiście, faktycznie zainwestowaliśmy. W tej chwili ta spółka to już jest ponad pięćdziesiąt osób. Te protezy są sprzedawane w Europie i w Stanach. Współpracują z największym na świecie, największą siecią protetyki, która ma ponad trzysta, tysiąc trzysta punktów. Pozyskali dwie rundy finansowania, także to ponad dwadzieścia milionów złotych. Naprawdę, naprawdę jest to po pierwsze dobrze funkcjonujące przedsiębiorstwo, które idzie do góry, a po drugie duża osobista satysfakcja, bo jest to projekt impaktowy. My możemy obserwować, że, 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 te, że te protezy faktycznie w jakiś sposób poprawiają ludziom życie. Jest to duża frajda i też duża przyjemność z, z pracy w funduszu polega na tym, że coś, co było na prezentacji, na kartce papieru, ma taki wpływ później na, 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 na ludzi, na klientów.
Wygląda bardzo fajnie. Rozumiem, że takich przykładów jeszcze można więcej, ale tak trochę przechodząc do, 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 do elementów, które fajne niekoniecznie w funduszu muszą być, no to bo, bo rozmawialiśmy chwilę o tym, dobra, to kogo ty poszukujesz, a w takim razie no to taka, taka porażka, którą pamiętasz dobrze, funduszowa, która jakby z czym się wiąże, nie?
Tak.
Jakby co, co to znaczy, no bo mhm. rozumiem, że już definiowaliśmy, że porażka funduszu to nie jest wcale, że projekt nie wyszedł, bo statystyka jest taka, jaka jest, mhm. ale także masz poczucie, to była porażka, nie? No to co, co w takim razie, czego unikasz?
Mhm, mhm. Tak. Tych porażek jest, jest dużo w tym sensie, że mamy bardzo ambitny cel, wysokie ryzyko, więc zazwyczaj statystycznie się nie udaje. Jeżeli rozmawialiśmy o jednorożcach, no to są różne definicje, ale można, może zapytam, jaką masz szansę założyć startup, który stanie się jednorożcem? Statystycznie w tej chwili zero procent, dlatego że nie mamy jeszcze jednorożca zgodnego z najczystszą definicją, mimo że zbudowaliśmy oczywiście ileś spółek, które są warte miliardy. Mhm. Więc, więc tych porażek jest, ktoś mógłby powiedzieć, że to są same porażki, a oczywiście tak nie jest. I tak, z mojej perspektywy może subiektywnej, co najbardziej boli? Najbardziej boli, jeżeli się pomylisz co do człowieka po prostu, dlatego że my bardzo zawierzamy founderom, zakładamy, że jeżeli ktoś mówi, że pewne rzeczy działają, to działają. Oczywiście wykonujemy, albo że je zrobi, to je zrobi, albo yy, tak, tak, albo zakładamy pewną elementarną wiedzę w, w niektórych obszarach.
Albo że je zrobi, to je zrobi. Może przynajmniej będzie, będzie próbował przynajmniej.
Nie zawsze, nie zawsze wszystko jesteśmy w stanie sprawdzić. Często, często są to ograniczenia Po prostu typowo ludzkie, więc, więc to boli. Natomiast też i najczęściej startupy padają nie dlatego, że konkurencja, że w jakiś tam sposób produkt się nie udaje, nie dowożą swoich założeń, tylko zazwyczaj jednak jest to konflikt w gronie, w gronie founderów i, i szczególnie na tym wczesnym etapie.
Czyli tego, się, tego szukasz, tego się wystrzegasz, tak?
Staramy się tego wystrzegać, natomiast jest to rzeczywiście bardzo trudne. Natomiast bolą też takie projekty, które się nie udają, pomimo to właśnie, że wszystko wyszło, że ten, że ten zespół super performował, że my mamy dalej bardzo dużą wiedzę, w, w, bardzo dużą wiarę w, w tą tezę, ale z różnych powodów nie jesteśmy w stanie na przykład mm, nie jesteśmy w stanie pozyskać kolejnej rundy finansowania, spółka traci płynność, founderzy no, mają swoje koszty, swoje życie, więc muszą po prostu odejść i robić coś innego.
No dobrze, to teraz, żeby jeszcze tak na koniec było to ta nasza rozmowa, bo ona pokazuje bardzo mocno perspektywę, bardzo dużo takich insiderskich przemyśleń, także za to Ci bardzo dziękuję. Natomiast jakbyśmy mieli jeszcze coś naszym widzom wskazać, szczególnie tym, którzy szukają i chcą pozyskać środki z venture capital z takiego funduszu jak Twój, to jakbyśmy mieli im powiedzieć jedną, dwie lub trzy takie główne rady, to co byś powiedział?
Okay, parafrazując, co mogę podpowiedzieć osobom, które chciałyby, mm, które chciałyby zacząć pozyskiwać kapitał? Przede wszystkim um, jest bardzo dużo wiedzy, po którą można łatwo sięgnąć. Zarówno w, w miejscach, które są publicznie dostępne, to znaczy ja też czerpię wiedzę z internetu, to naprawdę nie jest dużo bardziej skomplikowane niż, niż, od, niż czas zainwestowany w wyszukiwanie i, i, i przetwarzanie odpowiednich informacji. Po drugie, osoby, które się tym zajmują profesjonalnie, są dostępne. Jest bardzo dużo wydarzeń, bardzo dużo miejsc, gdzie można przyjść, porozmawiać, odbić swój pomysł.
Czyli na przykład z Tobą.
Jak najbardziej ze mną. Ja jestem regularnie na wydarzeniach, na przykład we Wrocławiu um, mamy wydarzenia, wydarzenia organizowane przez A I P, przez wrocławski Incube, przez Concordię. Wszyscy moi koledzy z branży, ja bywamy na tych wydarzeniach, zostajemy na afterparty, jemy koreczki, jeżeli ktoś ma <laughs> wystarczający budżet, więc można z nami porozmawiać i po prostu tę koncepcję odbić. I, i do tego bardzo zachęcam, bo, bo, bo to wbrew pozorom to jest dosyć prosta wiedza dotycząca pewnych procedur, które, które funkcjonują i, i zasad, e, zasad venture capital. Natomiast e, też zachęcam do tego, żeby się pośpieszyć, dlatego że faktycznie w tej chwili ta, ta perspektywa finansowania się kończy. Fundusze wyinwestują swój kapitał albo w tym roku, albo niektóre gdzieś w, w, w pierwszym kwartale przyszłego i przez rok będziemy mieli taką sytuację, że tego kapitału w Polsce będzie mało, przynajmniej tego zalążkowego, tego początkowego.
W pierwszym kwartale będzie dziura.
Będzie dziura.
Jasne. To nie będziemy już poruszać tego, tego elementu związanego z tym, kiedy i jakie środki znowu będą, bo o tym rynek trochę mówi, ale wszystko w kuluarach, nic jeszcze oficjalnego. Choć z drugiej strony, z tego co kojarzę, sam zresztą mi mówiłeś, że P F R już poinformował, kiedy będą nowe nabory, aczkolwiek od naboru do wykorzystania tych środków to długa perspektywa, stąd mówisz o tej, rozumiem, że o tej dziurze.
Tak, tak, tak.
Ale w związku z tym, że nasz odcinek już dzisiaj trwa ponad pół godziny, dziękujemy Państwu bardzo serdecznie, Tobie, Maciek, też bardzo serdecznie dziękuję. No i zapraszam na kolejne odcinki z cyklu Misja Inwestycja.
Ja również dziękuję. Dziękuję wszystkim. Dzięki tam. Do zobaczenia.